W grudniu Maria Janyska i Piotr Głowski z Koalicji Obywatelskiej rozpoczęli poselską kontrolę w Pilskiej Dyrekcji Lasów Państwowych. Stało się to po otrzymaniu anonimowego zgłoszenia.
Mieliśmy informację i prośbę o interwencję w związku z poleceniem przekazania środków z nadleśnictw jednej z fundacji, Fundacji z Trzcianki, która jest przy Szkole Katolickiej w Trzciance, ta fundacja. No i tam chodziło o przekazanie 100 tysięcy złotych.
Posłowie chcieli sprawdzić, na jakiej podstawie oraz na jakie cele przekazane mają być te pieniądze,
Nie ma jak gdyby tego trybu i zasad przekazywania darowizn, a tylko i wyłącznie adnotacja, że jest to na cele statutowe i że oni nie mają prawa później tego kontrolować. Tak nie może być, my to sprawdzimy w resorcie. Jeśli tak będzie, no to konieczna jest zmiana przepisów.
na które powołuje się Regionalna Dyrekcja Lasów Państwowych w Pile, stając na stanowisku, że do takich darowizn miała prawo. Lasy Państwowe dysponują specjalnym funduszem.
Na cele społeczne. Od wielu lat Lasy Państwowe przekazują darowizny organizacjom pożytku publicznego, strażakom. Takim chyba największym beneficjentem są Ochotnicze Straże Pożarne. Odbywa się to zgodnie z rozporządzeniem Rady Ministrów z 6 grudnia 1994 roku.
Tak jak miało to miejsce z Fundacją Wyobraźnia Miłosierdzia działającą przy katolickiej szkole w Trzciance. W październiku do Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Pile wpłynęło pismo z prośbą o wsparcie fundacji w wysokości 100 tysięcy złotych na jej cele statutowe. RDLP w Pile przekazała pismo do podległych nadleśnictw z pytaniem o możliwe wsparcie. 6 z nich zadeklarowało darowizny w łącznej kwocie 70 tysięcy złotych.
To są pieniądze, które pochodzą z odpisu z wyniku, czyli z pieniędzy, które, że tak powiem, udało się zarobić przez nadleśnictwo. Natomiast tych wniosków każdego roku nadleśnictwa dostają kilkanaście, kilkadziesiąt. Tak? I nadleśniczy zgodnie ze swoimi kompetencjami decyduje, kto takie środki może otrzymać.
Na wsparcie dla szkoły złożyły się nadleśnictwa w Jastrowiu, Mirosławcu, Potrzebowicach, Wronkach, Tucznie i Lipce, bo te, jak tłumaczy rzecznik RDLP, miały najwyższy wynik finansowy na koniec listopada. Posłów zaniepokoiła jednak także łączna kwota darowizn, które w ubiegłym roku przekazało 20 nadleśnictw z regionu podlegających pod RDLP w Pile. Łącznie to niemal 2 miliony złotych.
Przemnóżmy to razy ilość takich dyrekcji w Polsce. Mówimy o dużych pieniądzach w skali całego kraju, idącym pewnie w dziesiątki milionów złotych, które powinny podlegać szczególnej ochronie. No ale pewnie dotykamy tylko wierzchołka.
Wierzchołka góry lodowej.
Dlatego posłowie zapowiedzieli kolejne kontrole w regionalnych dyrekcjach lasów państwowych.
Uwagi i tak.